Filozofia wieczysta jest jedną z takich pierwszych rzeczy, z którą się zetknąłem na drodze swoich duchowych poszukiwań z kilkanaście lat temu. I tutaj postaram się tak krótko o tym powiedzieć. Filozofii wieczystej dowiedziałem się, czytając książki Kena Wilbera oraz Aldousa Huxley, który napisał książkę Filozofia wieczysta, w której tam zawarł, która jest taką antologią, takim antologicznym wykładem filozofii wieczystej. Tutaj się skupię na tym, jak to określił, jakie zasady wyróżniał w niej Ken Wilber. I Ken Wilber tutaj wyróżnia takich 7 prawd duchowych, ponieważ filozofia wieczysta jest to zbiór takich właśnie duchowych prawd, które są obecne we wszystkich wielkich tradycjach, ale także i też mniejszych. Tylko na takim głębszym poziomie, na tym zewnętrznym poziomie to wydaje się, że tutaj są ogromne różnice, bo rzeczywiście w jakiejś liturgii, w rytuałach, w teologii i w jakimś takich koncepcjach intelektualnych odnośnie boskości to tutaj są duże różnice, ale na poziomie takim głębszym, ezoterycznym, mistycznym, to tutaj jest bardzo dużo powiązań. No i tutaj on na podstawie tego wyróżnił jakby takich siedem takich jakby postulatów tej filozofii wieczystej. A więc pierwsze to jest to, że Bóg istnieje, przy czym tutaj określenie Bóg to może lepiej określić jako bóstwo albo jednia, czy coś takiego, ponieważ określenie Bóg może sugerować w naszym kręgu kulturowym odniesienie stricte do Boga chrześcijańskiego, a tutaj w tym wypadku to filozofia wieczysta, przynajmniej z tego co ja rozumiem, to ona wykracza jakby uznając, że Bóg, uznaje, że Bóg jest ponad wszystkimi religiami, więc to tak wygląda. Druga sprawa to, że Bóg jest wewnątrz, czyli w całym swoim stworzeniu, zarazem też przekracza to stworzenie, czyli jest immanentny, czyli jest w, ale zarazem transcendentny, zarazem jest poza. Kolejna kwestia to jest to, że człowiek nie jest w stanie tego dostrzec, ponieważ żyje w stanie takiego oddzielenia, iluzji, grzechu, które sprawiają, że on nie potrafi tego dostrzec. Oczywiście kolejna, czwarty taki punkt to jest to, że istnieje droga, która doprowadzi do wyjścia z tego oddzielenia. I kolejny punkt to jest to, że jest to możliwe przez doświadczenia takie mistyczne, przez takie przebudzenie. I w tym przebudzeniu wtedy chodzi też o to, żeby tak jakby to nasze małe ja, czyli to ego rozpuścić, chociaż też nie chodzi o to, żeby je całkiem, chociaż on tam mówi, żeby to wykorzenić, ale tutaj bardziej chodzi o to, żeby po prostu nie utożsamiać się z tym, traktować to jako taką jakby pewną część, która jakby już w oparciu o którą nie budujemy swojej jakiejś wartości, ponieważ człowiek jako istota duchowa jest ponad tym ego. Ego to jest taki konstrukt, który oczywiście w tym świecie ma nam służyć, ale on nie jest celem samym w sobie i też nie chodzi o to, żeby uwieczniać to ego, tylko żeby umieć też do niego się zdystansować i uznać, że ono tak naprawdę nie jest nami, jest tylko jakimś takim częścią, wyrazem nas w tym świecie. I kiedy to ego się rozpuści, to wtedy doświadczamy oświecenia, przebudzenia, zmartwychwstania, to tutaj różnie można określać. Kolejna kwestia to jest, kiedy tego doświadczymy, To wtedy człowiek po prostu ma takie poczucie współczucia, też takiej jakby miłości, poczucia takiej jedności z całym stworzeniem i wtedy już zupełnie inaczej patrzy i Ken Wilber opisuje to, że to się przejawia w tym, że inaczej patrzymy na życie, też na innych ludzi, nie ma już w nas takiej złości czy nienawiści, oczywiście w jakimś stopniu doświadczamy, ale nie jest to już takie mocne i też mam świadomość, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy jednym. Wiąże się też to z poszanowaniem życia nie tylko innych ludzi, ale także innych stworzeń, czyli zwierząt, także roślin. I to jest tak jakby i to jest w takim wielkim skrócie, jak tutaj to wygląda. Jeżeli chodzi o filozofię wieczystą, no to jeżeli chodzi o to takie te poziomy, jeżeli jeszcze odnośnie kwestii tego jakby takiego poziomu mistycznego czy takiego ezoterycznego, to każda religia, taka wielka tradycja duchowa ma to w sobie i tutaj w takim dużym uproszczeniu można powiedzieć, że w chrześcijaństwie to jest to na przykład gnoza chrześcijańska. Jeżeli chodzi o judaizm, to jest kabała. Jeżeli chodzi o islam, no to tutaj jest to sufizm. W przypadku hinduizmu, no tutaj są konkretne jakieś takie szkoły, na przykład jakiś tantra, podobnie też w przypadku buddyzmu. No ale oczywiście to jest w takim wielkim uproszczeniu, ale rzeczywiście jeżeli tak wszystko, co jest taki wspólny mianownik i to, z czego jakby bierze się ta cała filozofia wieczysta, to ona opiera się na doświadczeniu mistycznym, które wykracza poza wszelkie jakieś takie podziały. Jeżeli czyta się te teksty gnostyckie, czy Upaniszady hinduskie, czy jakieś inne, no to wszędzie chodzi o to właśnie, żeby przekroczyć ten taki podział, ten taki dualizm i odkryć tą taką pierwotną jedność, ponieważ z tej jedności wszystko przyszło i wszystko do niej dąży.